Od, przestań!
Buzi.
Przed chwilą wywieźliśmy gościa do lasu i już mi psujesz humor.
Z języczkiem.
No przestań! Odejdź ode mnie! No odsuń się! Odejdź z tą kamerą!
Dwie siagi, tak? Proszę.
Dziękuję. I nie dostaniesz zaraz. Odsuń się!
A jedna jest dla mnie?
Odsuń się!
Daj buzi i się odsunę.
Przestań! Nie! Idź stąd! No przestań mnie dręczyć już! Dziękuję. Od, odsuniesz się?
Nie. Jak mi dasz buziaka.
Jezu, człowieku, przestań!
No już byłoby po.
No, dobra, później. Później. Teraz mnie zostaw. Koń, kończymy, kończ to nagrywanie. No kończ! No wyłącz tą kamerę!
Całuj. Obiecałeś, że jak mów, to dasz mi buziaka.
No a to później, to później.
Namiętnego. Nie już.
No, ja, ja idę na stację na chwilę.
Pocałuj mnie.
Odsuń się ode... Odsuń się!
O, o niczym więcej nie marzę.
Odsuń się ode mnie, człowieku!
O niczym więcej nie marzę. No chodź.
Później, przestań!
Buzi. Ale masz dupcie. Wy cię jak dziw.